Siema, siema, ziomki i ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj dla was chciałem pokazać grę, która jest jedną z moich ulubionych gier, szczególnie z dzieciństwa. Gra nazywa się, jak widzicie, Double Dragon. Moi drodzy, no, w czasie, kiedy ta gra wyszła, to był przełom gier takich walek. Z jednego powodu, że tyle ciosów różnych miało się w tej grze. O! Gra to jest oczywiście retro. Ho! Pamiętam, na automatach jak się grało, to łokieć był zabrany z tej gry. Ponieważ właściciele automatów myśleli, że łokieć był za mocny. Jak widzicie dlaczego? Dlatego łokieć był zabrany. Ale okej. Z Baśki może komuś przyciągniemy, co? Ojej, poszedł z Baśki. Wow! Na kolanko bierzemy. Moi drodzy, ta gra jest niesamowita. Z jednej strony chciałbym, żeby przeróbkę zrobili tej gry. Z drugiej strony nie. Jak widzicie, też jest dobra rzecz. Można bronię podnosić. To też było bardzo oryginalne w tej grze, w tych czasach. Zaraz tutaj wyjdzie Bolo. Właściwie... O, tutaj Bolo. Raz, dwa. Aj. Ci goście są bardzo silni. Okej, jest martwy. Tu zaraz będziemy mieli gościa, który nożem będzie rzucał. Ten nóż można kopnąć, ale ja nie jestem, nigdy nie byłem na tyle dobry.
A niestety nożem szybko się ginie. Jak widzicie, jeden strzał i gościu martwy. Wow! Jak widzicie, balls, kurde. Yo, boy! Okej. Można kopać. Wow, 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 wow. Okej, śmierć. O kurde, nie zauważyłem, zagapiłem się. Nie, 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 dalej nie wrzucaj mnie, bo koledzy wasi wyjdą. Oni też beczki mogą podnosić. O kurde, zapomniałem o tym. Okej, mam go. Tak jak mówię, moi drodzy, no nie jestem ekspertem w tej grze, ale bardzo ją lubię. Tutaj tych gości możemy załatwić tak. Wow, komando, zapomniałem o... Skok masz. I przerzucić go. Dobranoc. Okej, poszedł. Następny. O kurde. No okej. Podniosę teraz to? Podniosę. Pamiętam, znajomi rozpracowywali tą grę jak chcieli. A jeżeli znacie tą grę, powiedzcie dla mnie. No chodź, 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 chodź. O! Kurde. Co jest? Dobra.
Komandos jedzie. Na niego trzeba uważać, bo on potrafi uderzać tak jak my. Łokieć i łap, i główka, i wszystko potrafi. Wow, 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 wow. I znowu śmierć. Wow, wow, wow. Jego się nie opłaca też trzymać. To pałkę możemy na dół tam zrzucić. Ok, powinniśmy pałkę na dole mieć teraz. Mamy. Aj, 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 aj. No dawaj, chodź, podnieś. Okej. Jak widzicie, moi drodzy, dużo strategii jest do tej gry. Ja cię kręcę. Chyba zaraz zginę. No okej, chodź, chodź. No okej, koniec. Dobra, moi drodzy, nie będę więcej grał. Chciałem wam tylko pokazać moją ulubioną grę z dzieciństwa. To jest praktycznie gra, która mnie uzależniła od grania. Okej, dzięki za oglądanie. Jeżeli macie szansę, spróbujcie tę grę. Grałem na niej w Xbox 360. Dzięki za oglądanie. Na razie.